Panie trenerze, dzisiaj niestety porażka pańskiego zespołu z T S R O W. No jak pan oceni wydarzenia boiskowe?
No myślę, że mecz nam się po prostu bardzo źle na początku ułożył. Szybko straciliśmy dwie, trzy bramki. Musieliśmy gonić wynik. Dziewczyny pokazały bardzo dobre przygotowanie <clears throat> i motoryczne, i taktyczne. Zagraliśmy dobrze na pressingu i z tym nie potrafiły sobie poradzić gospodynie później, dlatego też doprowadziliśmy do remisu, choć sądzę, że do tego do remisu doprowadziliśmy zdecydowanie za późno, bo mieliśmy wcześniej mnóstwo tych sytuacji w tej pierwszej części gry. Druga część z kolei na odwrót rozpoczęła nam się bardzo dobrze. Prowadziliśmy cztery trzy, mieliśmy sytuację za chwilkę na pięć trzy niestrzeloną, no i za chwilę przegrywamy pięć cztery. No taki jest futsal. Ja myślę, że dziewczyny dały z siebie dzisiaj sto dwadzieścia procent, należą mi się brawa. I jakby chociaż ten punkcik tutaj zdobyły, to by tak było sprawiedliwie.
Niewykorzystane sytuacje się mszczą, to można dzisiaj powiedzieć po spotkaniu?
No, tak jak mówię, gdyby nie to, że wyszliśmy z tego zero trzy na cztery trzy, to można by tak było powiedzieć, że niewykorzystane sytuacje się mszczą, ale tak naprawdę yy, wyszliśmy i raczej chodzi o to, że w takich drobnych elementach, w brak koncentracji w wykończeniu, odrobinę <clears throat> skuteczności, a także brak yy, domknięcia pewnych stref w obronie spowodował, że, że można powiedzieć, daliśmy gospodyniom można złapać znowu wiatr w żagle. Odjechały nam na sześć cztery, w końcówce zabrakło trochę czasu, żeby w tej, z tej przewagi wyrównać. No i gratuluję gospodyniom, my przygotujemy się do kolejnych meczów, wiemy, jakie, nad jakimi elementami musimy pracować, żeby je poprawić.
Wyróżni pan jakąś zawodniczkę?
Zdecydowanie nie będę wyróżniał żadnej zawodniczki, bo cały zespół dał z siebie dzisiaj sto dwadzieścia procent, znakomicie dziewczyny zagrały. Jestem z nich bardzo zadowolony i wyróżnianie jakiejkolwiek to by byłoby, myślę, tutaj krzywdzące dla którejkolwiek pozostałej.
Dziękuję.
Dziękuję.
Marta, dzisiaj wasz pierwszy mecz w rozgrywkach pierwszej ligi futsalu. No i szalony mecz?
Szalony to na pewno, tym bardziej, że jesteśmy po maratonie meczowym. W czwartek graliśmy Puchar Polski, wczoraj mecz pierwszej ligi, dzisiaj futsal, więc trzeba przyznać, że męczący, męczący trzy cztery dni właściwie. A co do meczu, owszem, bardzo, bardzo otwarty mecz, bardzo szybki, dynamiczny, na pewno mógł się podobać kibicom.
Wasz cel to zagranie w następnym sezonie w Ekstralidze futsalu?
Otwarcie o sobie, wydaje mi się, nie mówiliśmy, aczkolwiek gdzieś tam pomysł z tyłu głowy jest, że takim naszym celem jest awans do tej Ekstraligi, bo wydaje mi się, że ten potencjał Mamy, aby awansować.
Strzeliłaś jedną bramkę w dzisiejszym spotkaniu, najlepszy gol dzisiejszego starcia?
Gol oczywiście mi się podobać, mi się osobiście podobał, ale nie powiem, że najlepszy, bo każdy był najlepszy, bo każdy dał, dał ten impuls do naszego ataku i w konsekwencji do zwycięstwa, więc każdy był najlepszy.
W styczniu będziecie gospodarzem Młodzieżowych Mistrzostw Polski dla siedemnastu. No i jak zapatrujecie się na ten turniej?
Mówiąc szczerze, zapatrujemy się dosyć ambitnie. Mamy moim zdaniem bardzo fajną kadrę na Mistrzostwo siedemnaście i będziemy walczyć o najwyższy cel.
Dziękuję bardzo.